Człowiek, który grosze zarabia, ile Kiewicz ma pensji, kurwa mać była i żyje w luksusie.
Tak, tak, podjadą.
A niech będzie, a co więc o co chodzi? A człowiek za osiemset sześćdziesiąt złotych musi żyć.
Panowie, ja was rozumiem.
Nie, najwyraźniej.
Nie, proszę pana. Panowie, no skończcie to na dzisiaj, bo naprawdę ludzie jadą do pracy, z pracy.
Ale nie, to nie, nie, to wy żeście zaczęli, nie my.
Ja wiem. Nie, proszę pana, ja, ja mam co robić w niedzielę, proszę mi uwierzyć.
No ja. Kto zaczął? Był znak, taki, tak, To już w zeszłym tygodniu.
Ja, proszę pana, pozwoli mi pan, że nie będę tego komentował, bo nie będę tego komentował, prawda?
Pan nie może, bo się No ale co to za słupki?
No nie, nieważne, czy nie mogę.
Pan nie może, pan może łyżkę i nóż wziąć.
Słupki w nocy, w nocy słupki wkopywać to jest obowiązek policji.
No o to chodzi. Ja przyjechałem tutaj, bo
No to jest śmieszne co najmniej. I w niedzielę, i w niedzielę. Wie pan co, to jest gorzej niż jak na
To jest... D I K
pozwoli pani,
Białorusi.
powinien takie coś robić, a nie policja, bo
jeszcze raz powiem, pozwoli pani, że,
Proszę.
policja nawet nie ma prawa postawić znaku.
że tego nie będę komentował, dobrze?
No nie, ale my sami wiemy, o co chodzi.
No, no nie będę tego komentował.
No właśnie. Zakaz tylko w niedzielę, to co to, to są jaja, a co? Na powierzchnia nie wytrzymuje, kurwa, w niedzielę.
W tygodniu wytrzymuje, w niedzielę nie wytrzymuje.
No to, to pan sam się z tego się śmieje.
Proszę państwa, proponuję skończyć na dzisiaj, a myślę, że jak się razem spotkamy w przyszłym tygodniu w niedzielę,
Ale on to śmieszne, że tylko w niedzielę są zakazy, że nie można samochodami wjeżdżać. Wiecie co?
O!
Święta, święta.
I znowu będziemy strajkować,
będzie inaczej.
W przyszłym tygodniu święta są.
To za dwa zobaczymy.
Pan jako władza może jakoś z miastem się porozumieć, żeby to jakiś ciołek przyjechał do nas, nie?
No, ja sporządzę z tego jakąś dokumentację i proponuję jakąś do, dobrą, postaram się dobrą
Jakąś, jakąś. Dla pana to jest jakąś.
I tak nikt nic nie będzie wiedział, bo tak nic nie podacie.
i skończmy, i skończmy to na dzisiaj, a zobaczymy za dwa tygodnie.
O, już za dwa.
No ale pan, my musimy, proszę pana, wiele sklepów z Dolnego Śląska utrzymuje się dzięki tej niedzieli.
No jak pan tak dużo chce dla nas zrobić, to niech pan usunie ten znak, żebyśmy mogli wjechać.
No ja go tam nie ustawiłem. Gdybym ja go ustawił, to bym go
No właśnie.
Po to tu jesteśmy, po to tu jesteśmy.
ściągnął.
Ale to wy ustawiliście, no wy, policja.
Nie.
Chcieliśmy normalnie, legalnie
No ta, no nie, no my...
Nie mogę, ja, ja go nie ustawiłem.
pracować.
Ja muszę dziecku zapłacić szkołę, muszę dać jeść.
No właśnie.
To jest dyskryminacja normalnie prostych ludzi.
Wykorzystywanie władzy, wykorzystywanie władzy.
Dyskryminacja.
A my tej władzy nie mamy i niestety znaleźliśmy się tutaj na tych pasach. Dlatego, no.
Proszę państwa, no, no.
Nikt nas nie zmusi do płacenia podatków, płacenia zusu.
Czemu my mamy być poszkodowani na ich walce o koryto?
Dokładnie.
O ich wpływy, o, o ich place, o ich te.
Czy my jesteśmy temu winni?
To są ich rozgrywki, bo wszystko wiemy, o co chodzi, o teren i tyle.
No.
Nie są głupi tutaj ludzie, są wykształceni też tak samo, tylko niestety...
Ale proszę pani, ja tego nie powiedziałem, pani to mówi. No, ja tego nie powiedziałem.
No, bo Dudkiewicz forsy nie wziął w kieszeni, w łapy nie dostał i dlatego, no.
Pan, to proszę państwa, kończymy to na dzisiaj?
Nie!
No skończmy to na dzisiaj, no.
Mamy zapewnienie znak
Dalekie zapewnienie mamy, naprawdę.
No właśnie.
I za dwa tygodnie mamy znowu chodzić.
Niech pan zniesie ten znak.
Nie, no. To niech przyjdą konkretne osoby, niech coś powiedzą. Napiszą.
Dlaczego nikt nie podejmuje zwierzchni żadnych
Proszę pani, nie wiem.
No pana Barki zrzucili to samo, co mamy my.
No jak nie wie, no pan jest po to, żeby coś wiedzieć. O kogo mamy pytać?
Dużo panu zostało do emerytury?
Chyba niedużo.
Nie wiem.
Dlatego, dlatego pan chce grzecznie wszystko, ja rozumiem. My, a, a nam jeszcze trochę brakuje.
Nam potrzebna jest decyzja.
Trzeba, zanim my dojdziemy do emerytury, to już nam nikt nie będzie płacił.
No właśnie.
Trzeba, trzeba zbierać.
Czyli co? Czyli kończymy na dzisiaj?
Nie ma szans.